Zapiłem te smutki, zapiłem te myśli, proszę nie martw się o mnie. Znowu zacznę pić, kiedy przejdę nad babci grobem, daj mi rok. Zobaczymy się w piekle, Boże, marzę o 20, po niej nikt mi nie pomoże. Jak nikt nie pomógł do tej pory, przewijam potwory. Nie mogę się z nimi tułać, jestem już zmęczony. Jest czwarta w nocy, mała, nie mogę się już z nimi tułać, jestem zmęczony. Płaczę zawsze, kiedy idę w górę. Zostałem sam i nic nie czuję. Moje tętno znikło już dawno. Nigdy, nigdy nie mijam się z prawdą. Płaczę zawsze, kiedy idę w górę. Zostałem sam i nic nie czuję. Moje tętno znikło już dawno. Nigdy, nigdy nie mijam się z prawdą. Nie mijam się z prawdą. Nigdy nie mijam się z prawdą. Nigdy nie mijam, nie mijam. Płaczę zawsze, kiedy idę spać. Błagam, liczcie na mnie tak, jakbyście liczyli hajs, hajs. Dzisiaj jedno padnie z nas, ale to na pewno nie będę ja. Ja mam jeszcze trochę czasu, zanim pójdę do piachu. Powiem o tym, co tak naprawdę mnie boli, ale dzisiaj kończę, idę pić molly. Płaczę zawsze, kiedy idę w górę. Zostałem sam i nic nie czuję. Moje tętno znikło już dawno. Nigdy, nigdy nie mijam się z prawdą. Płaczę zawsze, kiedy idę w górę. Zostałem sam i nic nie czuję. Moje tętno znikło już dawno. Nigdy, nigdy nie mijam się z prawdą.